Dobry wieczór, cześć Wam, witam serdecznie jak zwykle. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować takie ćwiczenie. Zrobię je nagrywając program, nie online, natomiast można by było się zastanowić, czy jest to realne zrobić z Wami. Chociażby, żeby ktoś na przykład zadzwonił, ale to zobaczymy w przyszłości niedalekiej. Ja mam takie fajne ćwiczenie, które pokaże nam, czy właściwie temu, który je rozwiązuje, robi, jakich się dopuszczał zaniedbań podczas używania alkoholu, jak się zachowywał, jakie sfery życia, obszary właśnie zaniedbał, zlekceważył, jakie poniósł konsekwencje i najważniejsze też, czyli czy jednak zmieniamy się, czy zmieniamy ten swój stosunek do tego, czy nadal tak uważamy, tak jak było wtedy, że byliśmy impertynenccy, ignorantami, niemal czasem bezczelni, cyniczni i drwiący. I dzisiaj właśnie jest też taka lista uzupełniająca na sam koniec, co czuję dzisiaj, zaniedbując tamte sfery. I tutaj w tym ćwiczeniu jest dziesięć przykładów. Ja zrobiłem tylko cztery, ponieważ muszę się nad tym bardzo długo zastanowić, dlatego że to było kiedyś, niestety prawda, ale trudno mi jest w niektórych sferach sobie przypomnieć, gdzie nabrał, no przecież tego była masa. Ale w tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby właśnie dokładnie sobie przypomnieć i zapisać. Ważne są konkretne tutaj przykłady. Ja Wam przeczytam zagadnienie, jak brzmi i zobaczymy, jak ja to rozwiążę, jak sobie poradzę z tymi czterema przykładami. Jak picie wpływało na wykonywanie zadań życiowych? Spróbuj określić na konkretnych przykładach, w jaki sposób picie wpływało na Twoje życie zawodowe i szkolne. No. I to jest świetne, bo już możemy sobie zacząć przypominać. To jest właśnie ta jaźń, nie? Że dlatego, ponieważ ja już przeszedłem tę terapię, trzy i pół w zasadzie, to żyjąc tą jaźnią jest mi łatwiej, bo to masz z automatu, jak rzucasz alkohol, a coś cię tam kusi, masz jakieś głody, swędzi cię, żeby się napić, to sobie przypomnij właśnie. To, to, ja wam mówię, ja tak stawiam na terapię, to ci otwiera mózg, co, co, co zrobiłeś, co czułeś, co dzisiaj czujesz. Masz to poczucie takiej, tego wartościowania, że kurczę, jak ja byłem głupi, jak, jak ja mogłem tak robić, jak ja dzisiaj bym tego na przykład nie zrobił.
Sporządź listę przykładów opuszczania pracy, spóźnień, spóźnień, obniżania wydajności i sprawności fizycznej i umysłowej. Dołącz do tego przykłady pogarszania się Twojego postępowania w takich rolach, jak na przykład bycie ojcem, uczniem, synem, kierownikiem, kolegą i tak dalej. No mnie kilka sfer omija, na przykład nie jestem ojcem, nie byłem, yy, no uczniem byłem, bo jeszcze też chodziłem do wieczorowej szkoły. No synem to zawiodłem, tak? Kierownikiem byłem sam sobą, w pracy nie zawiodłem yy, ludzi ani siebie, bo pracowałem sam dla siebie, miałem działalność. Więc byłem sam sobie szefem i wykonawcą. W jaki sposób <clears throat> zawalałeś różne zadania i obowiązki w związku z piciem? Ważne są konkretne przykłady. Fajne to zdanie. Zadania i obowiązki w związku. Od razu mi się skojarzyło. Chociażby właśnie w związku z kimś. I tutaj też taką rzecz poruszę. Więc ja zacznę od sfery, jeśli chodzi o pracę. Nie zaniedbałem jej w ten sposób, że no można by powiedzieć, że, że poniekąd tak, bo to ja miałem nagrywać, miałem, e, miałem takie zlecenie od księdza, miałem nagrać jego pierwszą mszę, czyli prymicję. To jest wielka uroczystość. Ja byłem po parodniowym ciągu i po prostu nie byłem w stanie, musiałbym tam pojechać pijany, to wiedziałem. Ale po pierwsze, to było trochę kilometrów od Gdańska. Po drugie, bardzo się bałem, że jak będę miał zjazd alkoholu, to po prostu zaczną się poty, będę latał. Nawet gdybym pojechał tam i miał te dwusetki, to nie dałbym rady fizycznie. Chwilę bym tam... To jest, to jest ciężka praca, operator kamery. Trzeba być mobilnym bardzo i uważać na każdy szczegół, być, być, wiecie, no, mieć oczy dookoła głowy. I poprosiłem, nie zawiodłem w sensie, że była wykonana ta, było wykonane to zlecenie, ale to miałem być ja. I dzień wcześniej zadzwoniłem do kolegi: Michał, ratuj, bo ja nie mogę spalić siebie, spalić swojej firmy. I rzeczywiście kolega mi pomógł, powiedziałem mu co i jak i pojechał na tą uroczystość. Nie mogłem zawieść, to, to, to wielkie wydarzenie. Kiedyś nie było tak, że każdy wujek, każdy kuzyn albo telefonem chociażby. No właśnie, przecież to było dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, no dwadzieścia lat temu, dwadzieścia pięć.
Sfera, jeśli chodzi na przykład o rodzinę, o tatę, o rodziców. Czy zawiodłem? Jasne, że zawiodłem. To, to się też łączy z pracą, bo miałem mu pomóc w pracy, tata jest geodetą, no dzisiaj jest na emeryturze i miałem pojechać w teren. Dla mnie był tak ważny kolega, który do mnie przyszedł dzień wcześniej, ja wiedziałem o tym. Przypomnijmy sobie, ile razy zawiedliśmy kogoś, że ważniejszy był kolega, wódka i jeszcze siedzenie do trzeciej. Dobra, tam wstanę na tą ósmą, o siódmej, bo akurat tata miał po mnie podjechać yy, o ósmej. Nie, to ja miałem gdzieś tam dojechać. Yy, tak, ja miałem dojechać, bo przecież nie pojechałem. I machanie ręką, umniejszanie ważności tej sprawy i tak dalej, damy radę. I siedzimy, siedzimy beztrosko, głupio, bezmyślnie. Zrobiła się ta trzecia czy czwarta właśnie i nie byłem. To było lato. To było lato. Jest do dzisiaj, ja to bardzo pamiętam. Długo przeżywałem to. Wtedy już mi było wstyd. Wtedy się źle czułem. Wtedy mi było źle z tym. I pomyślałem sobie, Boże, co ja robię? Dlaczego ta wódka jest tak ważna? Bo to jest właśnie uzale- uzależnienie. I wyobrażałem sobie, właśnie patrzyłem oczami wyobraźni, bo w terenie, bo geodeta to jest praca i w terenie, ale to są też mapy kreślenia w domu. A często jechaliśmy wcześnie rano, nawet i o siódmej, a czasami o szóstej, żeby uniknąć upałów. I tak sobie wyobrażałem, jak mój biedny ojciec, bo to jest też fizyczna właśnie praca, wkopuje kamienie graniczne. Mieliśmy tam wtedy, no właśnie, a ja nie chciałem przecież wysiłku, poszedłem sobie na łatwiznę. Powiedziałem, dobra, to sobie pójdzie gdzieś tam do, gos- do gospodarza, bo to było dzielenie działek i kogoś weźmie do domu na wódkę, na, na piwo, na piwo, na wódkę, nie na na przykład banknoty, żeby kupił obiad do domu, jakieś produkty, tylko właśnie tą wódkę czy piwo. I takie było myślenie. I mówię, a jak nie znajdzie nikogo? Ja byłem bardzo wtedy przygnębiony i smutny. Pomimo tego, że piłem i to było bardzo ważne, to jednak są te przebłyski, na pewno każdy z was kiedyś miał takie wyrzuty sumienia i mówię, no biedny facet, zawał, słońce, upał, sam się z tym morduje. A jeszcze tam trzeba było też coś pomierzyć, więc łatę tą geodezyjną podtrzymać, a on z teodolitem i kto ją podtrzyma? No niestety dałem ciała, nigdy tego nie zapomnę. Bardzo złe. I to jest to właśnie zaniedbanie, prawda? Olbrzymie.
Zaniedbanie zdrowotne. Dostałem od taty sto złotych i miałem iść na prywatną rehabilitację zupełnie z, z innego powodu, z nogą, bo byłem na poprzedniej próbnej, tam jakieś wyciąganie kręgosłupa i tak dalej, i tak dalej. I ja stoisto, to było z premedytacją, bezczelne. Wtedy to mówiłem, dzisiaj to powtarzam. Zachowałem się jak gnój, jak świnia. Ja tą stówę od razu przepiłem. To chyba ja innej stówy, z innej stówy nie było. Ja innej takiej sytuacji po prostu nie pamiętam. Ja tą stówę przełoiłem, a widziałem się z tatą następnego dnia i wiedziałem, że mnie zapyta, czy byłem na, na tych ćwiczeniach. Słuchajcie, przysięgam wam, że ja czekałem i nie miałbym żadnego żalu. Siedzimy w samochodzie, on obok mnie. Ja, ja się, mój tata by mnie nie uderzył, ale ja byłem gotowy przyjąć strzał w twarz. I powiedziałem mu, tato, ja przepiłem tą stówę. I teraz czekam. Nie powiedział nic, wrzucił bieg i pojechaliśmy. To było coś okropnego. Ja byłem gotowy przyjąć z liścia porządny strzał. Nie pisnąłbym słowem, bo mi się wtedy należało. Ja się teraz wzruszam, bo widzicie, to jest właśnie ta choroba. Kochasz kogoś. Naprawdę kochasz, a robisz krzywdę komuś. Obrażasz. Aha. Obrażasz też właśnie zachowanie. I czwarty taki jeszcze przykład mam. Dzisiaj nie będziemy tutaj, nie będę wam dziesięciu <laughs> przykładów przedstawiał. Każdy musi się sam zastanowić nad swoimi prywatnymi. Nie ma lepszego oczyszczenia. Dopiero zobaczysz, co robisz. I mając, wiecie, mówiąc na głos to, czytając taką pracę, pisząc, to nie ma tak. To ja wam mówiłem w innych filmach, to nie ma nucenia melodii pod nosem. Jest co innego, jak masz otworzyć buźkę i zaśpiewać. Można, może się wydawać, o tak, zaśpiewam jak Bono z U dwa albo jak Pavarotti. Nie. I tutaj to samo. Dopiero docierają myśli, dopiero ta, dopiero ta wiedza, którą chcesz przekazać, dotrze, jak ją napiszesz, a jeszcze lepiej, jak ją przeczytasz, czy z kimś się podzielisz ze znajomych.
ze znajomymi. Zaniedbanie właśnie związku, o którym no to było przecież wiele pewnie razy, ale jeden taki, który najbardziej mi utkwił w pamięci, to właśnie jak byliśmy na Mazurach, ja już powoli się rozkręcałem, beztroskie picie, wesoło, fajnie z kolegą i w pewnym momencie ten kolega, zresztą nie tylko on właśnie, to już był związek paroletni i zaniedbanie tej drugiej osoby, że nic nie jest ważniejsze, ani nikt przede wszystkim, niż alkohol. I jak byliśmy na tych Mazurach z nią i z jej tatą, i jeszcze z jej kuzynką i z tym kolegą właśnie, to ja, dla mnie ona jakoś z, z biegiem czasu, jak byliśmy tam dwa tygodnie, to z każdym dniem coraz mniej poświęcałem czasu. I najważniejszy był ten kolega i piwo. I pierwszy raz, ja tu nie będę imion oczywiście mówił, po co, pierwszy raz widziałem, jak ona płakała przeze mnie. Płakała, bo czuła się samotnie. Ja tylko kolega, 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 to do Rynu, to, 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 to w Giżycku, to tu, to siam, to na okrągło pijani. Już dzisiaj nie można tak pływać pod wpływem alkoholu jak kiedyś. I, a my o szóstej rano przychodzimy i zwłoki na kei i leżymy jak ukrzyżowani. To było coś dla mnie. Takie rzeczy właśnie, moja wrażliwość jest taka, że ja takie rzeczy zapamiętuję na zawsze. Bo to boli, to jednak człowiek, jak się wydaje, jest jednak człowiekiem, <laughs> człowiekiem myślącym. Przynajmniej ja, że to są rzeczy, które zakotwiczą się gdzieś na bardzo długo. No i teraz jeszcze raz nie chcę opowiadać o tym przykładzie, że to już była moja agonia, to już było i po padaczkach, i to było picie destrukcyjne, skrajne wyczerpanie organizmu, jak nie byłem na pogrzebie mojej babci. To jest coś niebywale, pamiętacie, niektórzy nie, nie oglądali pewnie tego filmu. Ja tam płaczę. Ja tam płaczę, bo ja często myślę o tym. To jest, je, to jest jedna z, naj, z największych moich rzeczy, której sobie nie wybaczę do końca życia. Że tyle miłości, tej pracy takiej, której babcia włożyła yy, też w nasze wychowanie, jak mama zmarła.
A ja nie byłem w stanie po prostu. I może, jeżeli mnie widzi, jeżeli jest tak, że nas widzą ci ludzie, to, to może właśnie wtedy rozumiejąc i mówiąc, zostawcie Rafała, on jest chory, to może jest mi wybaczone. Ale ja sobie tego nie, dar- <laughs> nie umiem darować i czasami tak mówię, mam takie jakoś poczucie takiego połączenia z nią i mówię, jeżeli wiesz o tym, to ja po prostu nie byłem fizycznie w stanie, bo mnie by trzeba było tam zawieźć na noszach. To było skrajne wyczerpanie organizmu. Ja leżałem wtedy kilka dni w łóżku. Miałem tylko miskę. I to było niemożliwe. No ale nie o tym. I to są właśnie, widzicie, żyjąc z takim poczuciem, że nabroiliśmy, że ponieśliśmy nie tylko my straty, być może część rodziny, o to właśnie się gniewam. Ale ja dzisiaj nic nie zrobię już z tym. No nic. Bo oni po prostu może nie rozumieją, na czym polega istota choroby alkoholowej. Przecież ja nie, gdybym ja mógł, to bym tam pobiegł. Ale ja nie mogłem. I nie, że ja się teraz tłumaczę. To nie jest kac, że ktoś tam mówi, a głowa mnie boli, nie idę do pracy. Tu nie można niemal ręką ruszyć. Do takiego stopnia ja się kiedyś doprowadziłem. A dzisiaj proszę bardzo. I teraz będzie właśnie o tych uczuciach z tym proszę bardzo. Co czuję teraz, pisząc tą pracę? Bo ja już tu sobie tam powypisywałem, żeby nie przedłużać. I wypisałem takie uczucie. Zachęcam, znajdziecie dzienniczek ucznia czy ucznia. Zawsze to, to zawsze to często pada, wiecie, na, na terapiach albo właśnie nie ucznia, tylko dzienniczek uczuć. Ech. Czy po prostu uczucia, Uczu, emocje i uczucia. Jak się wpisze w Google, to wyskoczy wam. Tego jest mnóstwo. Tylko my nie potrafimy tym operować. Ja często zapominam. Ja wiem, co czuję, ale na przykład zupełnie zapominam o tym słowie, a tego jest masa. I wypisałem sobie takie uczucie właśnie, jak zażenowany czuję się. Wstydzę się tego i będę się wstydził zawsze. To jest moje takie, wiecie, to jest takie, mm, taka spowiedź powszechna. <laughs> No tak, no mówię to do wielu ludzi. I tutaj nie ma, nie może ktoś mi powiedzieć, że nie mam jasności umysłu, jaźni, że ja tak sobie beztrosko nabroiłem kiedyś. Nie. Ja tutaj czuję się winny. Jednocześnie Teraz akurat w tej chwili nie, bo jest to bardzo wielki smutek dla mnie, a jednocześnie przecież za dużo tych rzeczy, jednocześnie cieszę się, że dokonuję, dokonałem i dokonuję potężnych zmian. To jest przecież piękne. To jest fantastyczne. Bo gdybym nic z tym nie zrobił, no to tragedia. I właśnie ulgę, ale ulgę taką, że to już było. Jednocześnie ulgę, ale wstyd, żal, że tak zrobiłem, żal do siebie, ale ulgę, że to już było. Że nie ma teraz tego, że staram się żyć jakoś zgodnie z jakąś taką swoją harmonią, w miarę w porządku. Staram się nawet drobnostki czynić zupełnie inne niż, niż kiedyś. I mam to poczucie właśnie żal, że skrzywdziłem, czuję smutek, ale dumę, że właśnie staję na nogi, że jest taka siła, że, że dokonuję zmian. I to jest piękne. W jaki sposób w przeszłości udawało ci się unikać zobaczenia, dostrzeżenia tego real, realistycznie, no realnie? W jaki sposób broniłeś się przed uświadamianiem sobie tego? I to właśnie było to, nie? Ktoś, ktoś ci mówi, miałeś wczoraj być, a ty oczywiście problem jakoś tam umniejszasz temu wszystkiemu, minimalizujesz, racjonalizujesz, że usprawiedliwiasz, że no co, no przecież ja tutaj nie mogłem, bo sąsiadka mi jeszcze zawracała głowę, że poprosiła mnie, żebym przeniósł jej szafki, to potem się spóźniłem na autobus i jakieś, wiecie, wymówki. Bagatelizowałem to. Nic sobie z tego właśnie nie robiłem. Bywałem cyniczny. To przecież nic się nie stało, to zrobimy to jutro. A c- no i co się takiego stało? A, a wtedy, i to jest ten egoizm, nie? A wtedy nikogo nie, wtedy tego pijącego nie obchodzi, że ktoś specjalnie musiał gdzieś pojechać, czekał na mnie. Gdzieś tam się umówiliśmy, był. I on nie zawiódł, ale ja zawiodłem. I wtedy właśnie, o, mogłem umniejszać, a jednak nie, bo miałem cholerne wyrzuty sumienia i powiedzieć to, a nie odezwałem się ani słowem do taty, że ja go tylko przeprosiłem wtedy, że nie byłem w terenie. I nie powiedziałem mu, nie wykrzyczałem, to mogłeś wziąć jakiegoś gospodarza, może jakiś rolnik akurat traktorem jechał. Nie. Ja się i wstydziłem, i bałem.
I nie zrobiłem tego. Arogancja się wtedy, albo kpiny po prostu, drwiny, obrócenie tego w jakiś tam pseudożart. No. I zawsze właśnie te zaniedbania były czymś usprawiedliwiane. Ja Wam dziękuję, polecam takie ćwiczenia, polecam terapię. Ja nie jestem terapeutą i nie będziemy tutaj robić terapii, żeby ktoś z terapeutów, jeżeli tutaj ogląda, to niech nie myśli, że ja tutaj chcę sobie jakieś prywatne zajęcia robić, bo nie jestem do tego yy, przecież yy, jaki? No, <laughs> nie mam uprawnień, uprawniony nie jestem. Więc ja mogę tutaj Wam tylko podpowiedzieć, że to są kapitalne ćwiczenia. Ludzie się czasami wstydzą. To to o to właśnie chodzi. To o to właśnie chodzi. Przyznać się przed sobą, co narobiłem. I to daje nam tą jaźń, o której Wam mówiłem w prelekcjach, jaźń o swojej chorobie. I w ten sposób ja dokonuję zmian, bo ja już tak nie chcę. Ja nie chcę się, nie chcę znowu czuć upokorzenia, samo, samo upokorzenia, tego zażenowania wewnętrznego. Nie chcę mieć poczucia winy, bo już to przeszedłem. I jeżeli naprawdę ktoś sobie zrobi takie zadanie, ćwiczenie, pójdzie na terapię, bo tego jest dużo, różne są, to naprawdę jest o wiele łatwiej wyjść czy radzić sobie z niepiciem. I tyle. Zachęcam. Ja cały czas podkreślam, terapia, jaźń, ambicje, dlaczego chcemy to robić, co, co mamy przed sobą i co chcemy jeszcze osiągnąć. A ja, no właśnie, mówię dobranoc i dzień dobry dla tych, którzy obejrzą dzień. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.